Witajcie ponownie na naszym kanale, drodzy widzowie. To dla mnie ogromny zaszczyt, że nieustannie nas wspieracie i razem z nami zagłębiacie się w te niezwykle ważne, często bolesne, ale zawsze pouczające tematy. Dziś zanurkujemy w jeden z najbardziej dramatycznych i emocjonalnych punktów zwrotnych w każdej toksycznej relacji. Ten moment, w którym narcyz ostatecznie i nieodwołalnie pojmuje, że jego wpływ na was, jego ofiarę, bezpowrotnie przepadł. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, co dzieje się w umyśle osoby, która przez długi czas żerowała na waszej energii, waszym zaufaniu, waszej dobroci, a nagle traci to wszystko? Poświęćcie chwilę, by głęboko zastanowić się nad wagą tego odkrycia. To nie jest tylko koniec związku, to koniec pewnego świata dla narcyza. Jeśli ten temat rezonuje z wami, jeśli czujecie, że ta wiedza może być dla was kluczowa, nie zapomnijcie polubić tego wideo, zasubskrybować naszego kanału, aby nie przegapić kolejnych ważnych treści. I oczywiście podzielić się nim z tymi, którzy być może pilnie potrzebują usłyszeć tę wyzwalającą wiadomość. A koniecznie zajrzyjcie do opisu pod filmem po mój bezpłatny kurs Narcyzm w relacjach. Jak rozpoznać, uwolnić się i odbudować życie. Ten kurs to prawdziwa mapa drogowa, która pokaże Wam wczesne sygnały ostrzegawcze, nauczy, jak skutecznie się uwolnić i jak krok po kroku odbudować swoje życie na zdrowych fundamentach. Link znajdziecie tuż pod tym wideo. Spójrzmy na ten złożony temat z zupełnie nowej, wzmacniającej perspektywy. Jesteście gotowi? Zaczynamy. Wielu z Was, zmagających się z traumą po toksycznych związkach, prosiło mnie, bym raz jeszcze dokładnie wyjaśniła, co dzieje się w głowie narcyza, gdy przetwarza stratę kogoś tak wyjątkowego jak wy i jak głęboko go to rzeczywiście dotyka. To jest absolutnie kluczowe, aby zrozumieć, że toksyczne relacje nie pozostawiają jedynie powierzchownych zadrapań czy blizn. One ryją głębokie, bolesne rany emocjonalne, które często stają się widoczne i odczuwalne dopiero z czasem, kiedy kurz opadnie. Kiedy narcyz, po długim okresie zaprzeczania i unikania prawdy, zaczyna widzieć jasno, co, uwierzcie mi, często zdarza się po raz pierwszy w jego życiu, bo wcześniej wszystko było iluzją, którą sam stworzył. Twarda, nieubłagana prawda uderza go z całą mocą, jak grom z jasnego nieba. Co traci? Traci coś niezastąpionego. Traci waszą bezwarunkową obecność, waszą niewyczerpaną energię, waszą niezachwianą lojalność, wasze współczucie, wasze zrozumienie, waszą zdolność do kochania pomimo wszystko. To wszystko miało dla niego ogromne, choć nigdy otwarcie nieprzyznane znaczenie. Ale to bolesne zrozumienie wykracza daleko poza utratę jednej konkretnej relacji. To jest ten moment, w którym narcyz stopniowo, z trudem pojmuje, jak jego destrukcyjne, egoistyczne i manipulacyjne zachowanie zrujnowało nie tylko waszą więź, ale wszystkie jego znaczące połączenia z ludźmi. Bądźmy szczerzy i nazwijmy rzeczy po imieniu. Narcyzm nie szkodzi tylko jednej osobie. On jest jak plaga, która pozostawia za sobą wzór zniszczonych relacji, rozbitych serc, niekończących się manipulacji i wszechobecnej destrukcji.
Narcyzi budują swój świat na kłamstwach, na podziałach, na potrzebie absolutnej kontroli, a przez to sieją chaos wszędzie, gdzie tylko się pojawią. Być może wy sami na początku tego nie dostrzegaliście, byliście zaślepieni miłością lub nadzieją, ale jeśli oglądacie to wideo, szanse są duże, że powoli, kawałek po kawałku, składacie te bolesne elementy układanki w całość. A kiedy w końcu uderzy ich to, co naprawdę stracili, nie tylko wy, ale cała sieć ich iluzorycznych relacji, są zmuszeni do bolesnej wewnętrznej refleksji. Uświadamiają sobie, że nie są nietykalni, nie są wszechmocni. Są tylko wadliwymi ludźmi, zranionymi w środku, jak każdy inny, tylko o wiele bardziej bezwzględnymi i bezlitosnymi w obchodzeniu się z cudzymi sercami i zaufaniem. Będą spoglądać wstecz na morze szkód, które wyrządzili, na rzesze ludzi, których odepchnęli i na niezliczone okazje, które zniszczyli własnymi rękami. I po raz pierwszy w życiu być może poczują ciężar prawdziwego, głębokiego żalu. Zrozumieją, że życie zbudowane na fundamentach manipulacji, kontroli i nieustannej iluzji ostatecznie prowadzi jedynie do absolutnej izolacji i pustki, do życia bez prawdziwej bliskości i miłości. Czy to nie jest ironia losu? Ale słuchajcie, nie możemy i nie pominiemy też waszej strony tej historii, waszego heroicznego wysiłku. Trauma, którą wam zadali, jest absolutnie realna i nie wolno jej umniejszać, bagatelizować czy ignorować. Leczenie po takiej relacji nie jest ani szybkim sprintem, ani łatwym spacerem po parku. To jest długa, wyczerpująca, często samotna, ale jednocześnie niesamowicie wzmacniająca i transformująca podróż. Dlaczego? Bo teraz możecie odzyskać swoje życie, swoją tożsamość, swój spokój, swoją radość, które zostały wam brutalnie skradzione. A to jest zwycięstwo, którego nigdy, przenigdy nie da się cofnąć. To jest wasz triumf nad ciemnością. Bądźmy zupełnie szczerzy i bez ogródek. Leczenie po relacji z narcyzem nie jest proste, ale powtarzam z całą mocą, jest absolutnie możliwe, a nawet niezbędne dla waszego dalszego szczęścia. Powrót do zdrowia po wszystkich szkodach, które narcyz wyrządził, będzie bolesny, to prawda. Nie ma co tego upiększać ani udawać. Będziecie musieli kopać głęboko w sobie, w najciemniejsze zakamarki swojej duszy, spojrzeć traumie prosto w oczy i wykonać poważną, wymagającą, ale oczyszczającą pracę emocjonalną. Ale z czasem, z niezachwianą determinacją, z odwagą i z nastawieniem na uzdrowienie, zaczniecie ponownie czuć się całością, kawałek po kawałku, jak feniks powstający z popiołów. Ostatecznie odzyskacie tę siłę, tę wewnętrzną moc, którą narcyz tak bardzo próbował wam odebrać, byście byli słabi, zależni i ulegli. Idąc naprzód, nieuchronnie pojawi się trudne pytanie, które wielu z was sobie zadaje, a które budzi wiele emocji. Czy powinniście wybaczyć narcyzowi to, co zrobił z waszym życiem? Czy możecie naprawdę odpuścić, iść dalej i zostawić przeszłość za sobą bez poczucia żalu czy niesprawiedliwości? Szczerze mówiąc, nie możecie nawet zacząć odpowiadać na te pytania, zanim nie uwolnicie się całkowicie od tej toksycznej, traumatycznej więzi, która wciąż was oplata.
Czasami oznacza to drastyczne kroki, utratę wspólnych znajomych, którzy nie rozumieją lub nie chcą zrozumieć, a nawet zmianę całego swojego otoczenia, by stworzyć sobie bezpieczną, wspierającą przestrzeń do uzdrowienia. Taka jest naga, bolesna, ale konieczna prawda. Pozwólcie, że będę bardzo, bardzo wyraźna. Narcyzi nie są ludźmi, którym łatwo można lub powinno się wybaczać w tradycyjnym sensie. Oni nie przychodzą z etykietką ostrzegawczą na czole, która mówi: uwaga, manipulator. Gdyby od pierwszego dnia wręczyli wam dokument, który jasno ujawniałby ich prawdziwe, mroczne intencje, ich plan działania, ucieklibyście, gdzie pieprz rośnie, bez zastanowienia, prawda? Ale tego nie zrobili. Zamiast tego zwabili was kłamstwami, misterną manipulacją i fałszywymi obietnicami o miłości, przyszłości, wspólnym szczęściu, budując zamek z piasku. Są mistrzami oszustwa, prawdziwymi ekspertami w graniu w psychologiczne gry, by zdobyć wasze zaufanie, by was omotać, byście uwierzyli w ich idealną fasadę. I kiedy już was emocjonalnie, mentalnie, a nawet finansowo wyczerpią do cna, do ostatniej kropli energii, znikają bez słowa, bez wyjaśnienia, pozostawiając za sobą ruiny, niewyobrażalny ból i totalne zamieszanie. To nie jest przypadek, to nie jest błąd, to nie jest po prostu tak wyszło. Narcyzi dokładnie wiedzą, co robią, z wyrachowaniem i bez skrupułów. Przechodzą od osoby do osoby, od grupy do grupy, wszędzie siejąc zniszczenie i pozostawiając za sobą spaloną ziemię, bo tak działa ich wewnętrzny mechanizm. Jednak w końcu, czasem niestety zbyt późno, spojrzą wstecz na swoje życie i zrozumieją, co stracili. Prawdziwe, głębokie połączenie, którego nigdy nie potrafili utrzymać. I tak, w tym tkwi pewna, być może niewielka, ale jednak satysfakcja. Pod koniec relacji prawdopodobnie nie czuliście się wzmocnieni, wręcz przeciwnie. Byliście wyczerpani, złamani, zniszczeni. Prawdopodobnie byliście uwięzieni w traumatycznej więzi, wciąż kurczowo trzymając się nadziei, że narcyz w końcu się zatroszczy, że okaże empatię, że da wam jakieś zakończenie, wyjaśnienie, pocieszenie. Ale oto prawda, którą musicie przyjąć, by iść dalej. Tego nie zrobią. Nigdy naprawdę nie dbali o wasze dobro, o wasze szczęście, o wasze uczucia. Jedynie kalkulowali, kiedy najlepiej was porzucić i czekali, aż będziecie najbardziej bezbronni, by to zrobić, by zadać wam jak największy cios, gdy najmniej się tego spodziewaliście. Gdy tylko zaspokoili swoje potrzeby, gdy wyssali z was wszystko, co mogli, odrzucili was jak wczorajsze śmieci. I to jest obrzydliwe, ale tak właśnie działają. Zawsze na polowaniu, zawsze szukając kolejnego źródła, kogoś, kogo mogą wykorzystać i eksploatować bez końca. A oto, co naprawdę boli, ale jednocześnie jest wyzwalające i daje nadzieję. Pewnego dnia przypomną sobie o was. Nie dlatego, że was kochali, nie dlatego, że żałują, nie z tęsknoty za wami jako osobą, ale dlatego, że próbują zachować dostęp do swojego najcenniejszego zasobu. Was, waszej energii, waszej dobroci, waszej bezwarunkowej miłości. Dla nich nigdy nie byliście osobą, partnerem, miłością życia. Byliście zasobem, czymś, co napędzało ich rozdęte ego, ich pustkę.
Ale teraz jesteście wolni i to oni naprawdę stracili. Stracili prawdziwe połączenie, którego nigdy nie potrafili stworzyć. Stracili szansę na prawdziwe szczęście. Jeśli właśnie w tym momencie przechodzicie przez rozstanie z narcyzem, wiedzcie, że musicie się uzbroić. Prawdopodobnie będzie to chaotyczne, niewyobrażalnie bolesne i niestety długotrwałe. Dlaczego? Ponieważ oni doskonale, boleśnie wręcz wiedzą, jak bardzo jesteście wartościowi. Widzą waszą bezwarunkową miłość, wasze wewnętrzne światło, waszą niezachwianą lojalność i wasze głębokie współczucie i żerują na tym, czerpią z tego bez opamiętania. Dla nich byliście ich najbardziej niezawodnym, najbardziej stabilnym źródłem wsparcia emocjonalnego, a często nawet materialnego, i nie odpuszczą bez zaciętej walki. Będą próbować wszystkiego, by was zatrzymać lub zniszczyć. Nie zrozumcie mnie źle. Nie próbuję was zdenerwować ani przywrócić bolesnych wspomnień, które wciąż się goją. Chcę jedynie pomóc wam zrozumieć, że gdy tylko zaczniecie zagłębiać się w temat narcyzmu, w jego mechanizmy, zobaczycie cały obraz pełen mrocznych niuansów. A nie jest on piękny. Narcyz prawdopodobnie odebrał wam energię, ukradł lata z waszego życia, które mogły być pełne szczęścia, i manipulował waszym postrzeganiem rzeczywistości do tego stopnia, że sami nie wiedzieliście, co jest prawdą. Ale oto część, której narcyzi najbardziej nie chcą, żebyście zrozumieli. Oni doskonale wiedzą, co tracą, gdy związek się kończy, czy to w formie bolesnego rozstania, czy formalnego rozwodu. Nie byliście dla nich byle kim, jedną z wielu twarzy w tłumie. Byliście źródłem zaopatrzenia premium, luksusowym towarem i nieustannie porównują was z poprzednimi i przyszłymi celami, kalkulując, ile zyskali i ile stracili, jakbyście byli tylko pozycją w ich bilansie. Prawda jest taka, że to, co im daliście, było rzadkie, potężne i absolutnie prawdziwe. Oddaliście swoje serce, swoją lojalność, swój bezcenny czas, swoją duszę. Nie weszliście w ten związek od tak, z byle powodu. Mieliście na myśli swoje obietnice, byliście w pełni obecni, zaangażowani. Ale dla nich nie chodziło o miłość, o partnerstwo, o prawdziwą więź. Małżeństwo czy jakiekolwiek zobowiązanie było dla nich jedynie wygodną okazją do kontroli, do nieustannej manipulacji i do znęcania się ukrytego pod płaszczykiem bliskości. To była ich gra, a wy byliście pionkami. Gdy jednak to się skończy, gdy zdecydujecie się odejść lub gdy oni was porzucą, nie dziwcie się, jeśli narcyz spróbuje was wciągnąć z powrotem za pomocą taktyki zwanej hooveringiem. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, co to naprawdę oznacza i dlaczego jest tak niebezpieczne? Hoovering to nic innego jak próba wciągnięcia was z powrotem w ich toksyczny, destrukcyjny cykl, niczym odkurzacz, który wciąga kurz. Zwykle dzieje się to, gdy ich źródło zaopatrzenia, czyli inni ludzie, z których czerpią energię i uwagę, się kurczy, gdy czują się samotni, zdesperowani, albo gdy po prostu przypomną sobie, jak dobrze mieli się z wami i jak wiele od was dostawali. Wtedy chcą więcej, chcą wrócić do tego, co wygodne i znane. Daliście im bezpieczeństwo emocjonalne, bezwarunkowe wsparcie, być może nawet pomoc finansową, stabilność, spokój i tego im brakuje.
Ale uwaga, nie brakuje im was jako osoby z waszymi marzeniami, uczuciami i potrzebami. Brakuje im tego, co im daliście, tej niekończącej się studni zasobów, którą dla nich byliście. Kiedy wracają, nie robią tego z miłości, nie z żalu, nie z prawdziwej troski, ale dlatego, że chcą wrócić do systemu, by ponownie was ukarać, ponownie wyssać z was energię, ponownie kontrolować każdy aspekt waszego życia. To jest bolesna, ale niestety prawdziwa prawda, którą musicie znać, by się bronić. Ich powrót to nie szansa na nowy początek, to tylko kolejna pułapka. A więc oto pytanie za $1 000 000, które dręczy tak wiele osób. Czy narcyz kiedykolwiek naprawdę zastanowi się nad tym, co stracił? Szczerze mówiąc tak, robią to. Ale czy się do tego przyznają, czy wezmą za to odpowiedzialność, czy okażą prawdziwą skruchę? Absolutnie nie. W ich wyimaginowanym świecie, w ich chorej głowie zawsze mają rację, zawsze są lepsi, zawsze usprawiedliwieni, bez względu na to, jak bardzo ich działania krzywdziły innych. Odpowiedzialność, żal, prawdziwe, szczere przeprosiny, zapomnijcie o tym. Oni po prostu nie są tak skonstruowani, ich psychika nie pozwala im na taką empatię i samoświadomość. A jeśli przypomnicie sobie wszystkie te liczne momenty, w których mówili przepraszam, prawdopodobnie już doskonale wiecie, że były one puste, wyuczone na pamięć, odgrywane i głęboko manipulacyjne. Kiedy byliście dla nich wszystkim, całym ich światem, a oni traktowali was jak nic, jak przedmiot, ile fałszywych krokodylich łez wylano na tę ich markową koszulkę, łez, które nigdy naprawdę nie należały do nich, bo były tylko częścią przedstawienia. Jak często obiecywali, że się zmienią, przysięgali na wszystko, że spróbują, tylko po to, byście zostali jeszcze raz, byście dali im kolejną szansę. I nie zapominajmy o niekończącej się sałatce słów, tej mylącej, pustej gadaninie, która służyła jedynie odwróceniu uwagi od prawdziwych problemów, zamiast podejścia do nich jak dojrzały, odpowiedzialny dorosły. Daliście narcyzowi wszystko, co mieliście. Swój czas, swoją miłość, swoją niezmierzoną cierpliwość, swoją cenną energię, swoją duszę. A w zamian oni was bezlitośnie wyczerpywali, wykorzystywali do cna i nigdy, przenigdy nie zatrzymali się, by naprawdę docenić waszą wartość, waszą dobroć, wasze poświęcenie. Gdybyście mogli policzyć, ile razy was lekceważyli, traktowali jak coś oczywistego, złamałoby wam to serce ponownie, a może nawet 1000 razy. Pamiętacie, jak szybko to wszystko się zaczęło? Jak szybko narcyz wszedł w wasze życie z impetem huraganu, z obietnicami, które wydawały się zbyt piękne, by były prawdziwe? Jak szybko mówił wszystkie właściwe rzeczy, te idealne słowa, które trafiały prosto w wasze serce, składał wielkie, piękne obietnice o wspólnej przyszłości, przyspieszał związek, tworząc iluzję niezwykłej bliskości, bratniej duszy, przeznaczenia. To wszystko było częścią ich misternie zaplanowanej strategii, ich pułapki, by wciągnąć was w sieć manipulacji, byście poczuli się wyjątkowi, niezastąpieni, jedyni na świecie. Ale gdy tylko was mieli, gdy poczuli, że mają was pod kontrolą, że jesteście już w ich sieci, ich zaangażowanie nagle i tajemniczo zniknęło, jak mgła.
Nagle wiadomości się spowolniły, entuzjazm zbladł, a wy zostaliście zdezorientowani, zagubieni, zastanawiając się, co tak szybko się zmieniło, co poszło nie tak. Czy to była nuda? Czy gonili za kimś nowym, za kolejnym, świeżym źródłem zaopatrzenia? Prawdopodobnie tak, bo to ich wieczny cykl. Ale szczerze mówiąc, powinniście ufać swojej intuicji, swojemu wewnętrznemu głosowi, temu cichemu szeptowi, który mówił, że coś jest nie tak, bo jeśli coś nie wydaje się w porządku, to zazwyczaj tak nie jest. Od pierwszego dnia grali w gry, o których doskonale wiedzieli, że na nie zareagujecie, bo znali waszą wrażliwość, waszą dobroć, waszą chęć do kochania. Dbaliście, kochaliście całym sercem, bez reszty. Byliście gotowi walczyć o ten związek, o tę miłość, która okazała się iluzją, pięknym, ale pustym mirażem. Siedzieliście i czekaliście na odpowiedź, kurczowo trzymając się każdego małego znaku, każdego okruszka uwagi, który mógłby świadczyć, że nadal im zależało, że mieli jakieś uczucia. A potem odpowiedzi zaczęły się kurczyć, stawały się coraz bardziej skąpe, bezduszne, jakby pisane od niechcenia. Zamiast prawdziwych, głębokich rozmów, dostawaliście tylko suche, leniwe, jednowyrazowe odpowiedzi. OK, K, dzięki, często pisane z błędami, zimne, zdystansowane, pozbawione jakichkolwiek emocji. Tymczasem oni w tym samym czasie pisali do innych ludzi, wysyłali długie, pełne zaangażowania wiadomości, prowadzili głębokie rozmowy, okazywali wysiłek, którego wy nie widzieliście od miesięcy, od lat. Zaczęliście się zastanawiać, dlaczego dostaję tylko okruszki, skoro wcześniej byłem całym posiłkiem, najważniejszą osobą w jego życiu, jego światem. Prawda jest bolesna, ale musieliście ją poznać, by się uwolnić. Zostaliście zastąpieni. Tak jak wy kiedyś byliście tym nowym, ekscytującym źródłem zaopatrzenia, tak ktoś inny zajął wasze miejsce, stał się nową ofiarą. To jest ten powtarzający się, destrukcyjny wzór narcyza. Recykling, odrzucenie, zastąpienie. W kółko, aż w końcu odejdziecie, albo oni całkowicie was wyrzucą ze swojego życia, bo już im nie służycie. Ale oto zwrot akcji, którego narcyzi nigdy nie przewidują i który ich zaskakuje, bo nie potrafią zrozumieć prawdziwej wartości. Byliście najlepszym, co im się kiedykolwiek przydarzyło, prawdziwym darem, który odrzucili. I kiedy w końcu zrozumieją, że odeszliście na forever, kiedy będą wiedzieć, że nie mogą odzyskać tej miłości, tej troski, tego niezachwianego wsparcia, które im dawaliście, będą zmuszeni stawić czoła bolesnej prawdzie. Sabotowali jedyną osobę, która naprawdę ich kochała, która widziała w nich coś więcej niż tylko ich maskę, która była gotowa na wszystko. Pewnego dnia narcyz zrozumie, co stracił, ale wtedy niestety będzie już za późno na zmianę, na odwrócenie biegu karmy, na odzyskanie tego, co bezpowrotnie utracił. W końcu, drodzy widzowie, narcyz nie będzie miał innego wyjścia, jak tylko zmierzyć się z nieuchronnymi konsekwencjami własnych działań.
Kosmiczne prawa karmy, niczym niewidzialna, ale potężna siła, zamanifestują się w jego życiu i zacznie on dostrzegać, jak jego toksyczne, egoistyczne i manipulacyjne zachowanie zatruło wszystkie jego relacje, nie tylko te z wami, ale także te z jego dziećmi, współpracownikami, partnerami biznesowymi, a nawet z długoletnimi przyjaciółmi. Pamiętajcie, karma zawsze wraca w taki czy inny sposób. Ludzie powoli, ale nieubłaganie zaczną to rozumieć. Urok, kłamstwa, misternie tkana sieć manipulacji, wszystko to się zużywa, traci swoją moc, staje się przezroczyste. Zaproszenia przestają przychodzić, drzwi do ważnych miejsc i serc cicho się zamykają. I to jest absolutnie kluczowe. Narcyz nie może wiecznie utrzymywać swojej fałszywej roli, swojej idealnej maski. Maska, którą nosi, w końcu zsuwa się, ujawniając prawdziwe, brzydkie oblicze. Ludzie zaczynają dostrzegać pęknięcia, gdy narcyz popełnia błędy, gdy jego zwykłe taktyki przestają działać, gdy jego iluzja przestaje być wiarygodna. Nawet tak zwane wieloletnie przyjaźnie, nie dajcie się zwieść. Większość tych ludzi jest używana tylko dla pozorów, dla statusu, dla zysku lub jako emocjonalne rekwizyty w jego przedstawieniu. Długowieczność wcale nie oznacza lojalności czy prawdziwej więzi, nie wtedy, gdy w grę wchodzi narcyz. W końcu każdy zobaczy, kim naprawdę jest. Cóż, porozmawiajmy teraz o tym, dlaczego niektórzy ludzie nawet nie zdają sobie sprawy, że mają do czynienia z narcyzem. To pytanie, które często zadajecie i odpowiedź na nie jest złożona, ale niezwykle ważna. Często wynika to z jednej z dwóch rzeczy, które są równie bolesne i podstępne. Albo wiedzą, podświadomie czują, że coś jest nie tak, że coś się nie zgadza, ale boją się to poruszyć, boją się konsekwencji, boją się stać się kolejnym celem jego złości, jego manipulacji, jego zemsty. Boją się, że stracą to, co mają, nawet jeśli to jest pozorna stabilność. Albo po prostu nie widują narcyza wystarczająco często, by rozpoznać prawdziwą, mroczną osobowość ukrytą za tą starannie dopracowaną, błyszczącą maską, którą prezentuje światu. Ale wy, drodzy widzowie, wy widzieliście wszystko. Każdy cień, każdą rysę na jego fasadzie, każdy moment, gdy maska opadała. Im więcej czasu z nim spędzaliście, tym jaśniejsza, a zarazem bardziej bolesna stawała się prawda. Emocjonalne znęcanie się to podstępne gaslighting, te subtelne, ale raniące docinki, które podkopywały waszą pewność siebie, waszą wiarę w siebie, wasze poczucie rzeczywistości. To wszystko działo się za zamkniętymi drzwiami, z dala od ciekawskich spojrzeń, w intymności, która miała być bezpieczna. Kiedy jesteście sami z narcyzem, w samochodzie, w domu, w prywatności czterech ścian, wtedy zaczyna się prawdziwy chaos, prawdziwe piekło, bo tam nie ma świadków. Publicznie udają, że są hojni, czarujący, wręcz idealni, a nawet skromni, by zdobyć podziw i akceptację. Ale za kulisami, w waszym wspólnym życiu, pozostawiają was mentalnie, emocjonalnie, duchowo, a często nawet finansowo zniszczonych, leżących na ziemi, bez sił do dalszej walki. Nie widzą w was partnera, równego sobie człowieka, kogoś, kogo warto kochać i szanować, lecz worek treningowy, obiekt do wykorzystania i porzucenia, gdy tylko przestanie być użyteczny.
Ale oto prawda, która musi do was dotrzeć, byście poczuli się silniejsi. Narcyz wie, głęboko w środku wie, że przegrał. Wie, że stracił coś bezcennego. Czy kiedykolwiek się do tego przyzna, czy wyrazi skruchę, czy poprosi o wybaczenie? Nie ma na to najmniejszych szans. Jego rozdęte ego, jego patologiczny brak empatii, jego niemożność wzięcia odpowiedzialności po prostu mu na to nie pozwoli. Ale głęboko w jego podświadomości on doskonale wiedział, co dostaje, gdy was ścigał, gdy was uwodził, gdy was wciągał w swoją sieć. Celował w wasze współczucie, w waszą siłę, w wasze wewnętrzne światło, bo wiedział, że mu to służy, że może z tego czerpać bez końca. I gdy tylko dostał to, czego chciał, gdy wyssał z was wszystko, co mógł, odrzucił was jak śmieci, bez sentymentów, bez cienia wahania. Lecz wy nie pozostaliście złamani. Wy, drodzy widzowie, powstaliście z popiołów silniejsi, mądrzejsi i potężniejsi niż kiedykolwiek. Staliście się kimś, kogo nigdy się nie spodziewaliście. Staliście się wolni, autentyczni, pełni życia, odrodzeni. I podczas gdy wy tam, na zewnątrz, żyjecie swoim najlepszym życiem, uzdrawiacie się i rozwijacie, narcyz wciąż tkwi w swoim destrukcyjnym wzorcu, niszcząc nowe relacje z ludźmi, którzy jeszcze nie poznali prawdy, którzy jeszcze nie widzą jego prawdziwego oblicza, jego pustki. Ale wy znacie prawdę. I co najważniejsze, wy znacie swoją wartość. To jest wasza supermoc, wasza tarcza. Więc trzymajcie się prosto z podniesioną głową, dumnie. Bądźcie silni, niezłomni, nieugięci. Wierzcie w siebie, w swoją intuicję, w swoją zdolność do uzdrowienia i do zbudowania szczęśliwego życia. Nie jesteście sami w tej walce, w tej podróży. A to, co teraz przeżywacie, to dopiero początek życia, na które naprawdę zasługujecie. Życia pełnego spokoju, radości, prawdziwej miłości i spełnienia. Pamiętajcie o tym zawsze. A teraz, zanim się pożegnamy, mam dla was 5 mini porad, które pomogą wam w tej niezwykłej podróży ku uzdrowieniu. Numer 1. Priorytetyzuj swoje zdrowie psychiczne. Po toksycznej relacji kluczowe jest skorzystanie z profesjonalnej pomocy. Terapeuta lub coach specjalizujący się w traumach i narcyzmie może pomóc ci przetworzyć doświadczone manipulacje i rozwinąć zdrowe strategie radzenia sobie. Nie wahaj się podjąć tego kroku. To oznaka siły, by zapewnić sobie niezbędne wsparcie, by uleczyć głębokie rany i ustanowić nowe, pozytywne wzorce dla swojego życia. Pamiętaj, że twoje samopoczucie psychiczne jest fundamentem, na którym zbudujesz swoją przyszłość. Daj sobie pozwolenie na uzdrowienie, zasługujesz na to. To inwestycja, która zwróci się z nawiązką, przynosząc spokój i równowagę, których tak bardzo ci brakowało. Numer 2. Ustanów ścisłą zasadę braku kontaktu. No kontakt. Aby całkowicie uwolnić się od więzi traumatycznej i zakończyć wpływ narcyza, konieczne jest zerwanie wszelkich kontaktów. Zablokuj go na wszystkich kanałach, usuń jego numer i unikaj miejsc, w których możesz go spotkać. To może być bolesne na początku, ale to jedyny sposób na zbudowanie dystansu emocjonalnego i zapobieżenie ponownemu wciągnięciu cię w jego cykl. Twoje uzdrowienie zaczyna się dopiero wtedy, gdy wpływ narcyza zostanie całkowicie wyeliminowany.
Każda próba kontaktu, nawet pozornie niewinna, jest otwarciem drzwi do powrotu do starego schematu. Chroń swoją przestrzeń i swój spokój, bo to one są teraz twoimi najcenniejszymi zasobami. Numer 3. Zbuduj silny system wsparcia. Otocz się ludźmi, którzy dobrze na ciebie wpływają, którzy cię kochają, wspierają i słuchają. Mogą to być przyjaciele, rodzina, a nawet grupy wsparcia, w których możesz dzielić się doświadczeniami z innymi, którzy przeżyli podobne sytuacje. Stabilna sieć społeczna pomoże ci czuć się mniej samotnym i da ci potwierdzenie oraz wsparcie, których potrzebujesz, aby odbudować swoje poczucie własnej wartości i uwolnić się z izolacji, w którą narcyz mógł cię wepchnąć. Pamiętaj, że nie musisz iść przez to sam. Dzielenie się swoimi przeżyciami z zaufanymi osobami to potężny krok w stronę uzdrowienia i odzyskania poczucia przynależności. Numer 4. Skup się na odbudowie siebie i swoich pasji. Po trudnym doświadczeniu z narcyzem nadszedł czas, by na nowo odkryć siebie i to, co sprawia ci prawdziwą radość. Zacznij od małych kroków. Wróć do dawnych hobby, które zaniedbałeś, albo spróbuj czegoś zupełnie nowego, co zawsze cię intrygowało. Może to być malowanie, nauka języka, gra na instrumencie, czy po prostu regularne spacery na łonie natury. Te aktywności nie tylko odwrócą twoją uwagę od przeszłości, ale przede wszystkim pomogą ci odzyskać poczucie własnej wartości i sprawczości. Pamiętaj, że twoje pasje to część twojej tożsamości, którą warto pielęgnować. To właśnie w nich tkwi siła do odbudowy i tworzenia życia, które jest autentycznie twoje, pełne satysfakcji i wewnętrznego spokoju. Każda minuta poświęcona sobie to krok w stronę prawdziwej wolności. Numer 5. Ustalaj jasne granice i chroń swoją energię. W procesie uzdrawiania po toksycznej relacji kluczowe jest nauczenie się, jak skutecznie stawiać granice. Narcyzi często przekraczają je bez wahania, dlatego teraz musisz świadomie je wyznaczać i konsekwentnie ich bronić, zarówno w relacjach z innymi, jak i wobec samego siebie. To oznacza mówienie nie bez poczucia winy, gdy coś nie służy twojemu dobru, oraz tak dla aktywności i ludzi, którzy cię wzmacniają. Pamiętaj, że twoja energia jest cennym zasobem. Chroń ją przed tymi, którzy próbują ją wyczerpać. Ustalenie granic to akt miłości własnej, który pozwala ci odzyskać kontrolę nad swoim życiem i budować relacje oparte na wzajemnym szacunku i równowadze. Nie pozwól nikomu ponownie naruszać twojej przestrzeni. Dziękuję wam, że byliście ze mną dzisiaj. Pamiętajcie, że wasza podróż jest ważna, a każdy krok naprzód to zwycięstwo. Do zobaczenia następnym razem. Niech uzdrowienie trwa.